To są Chiny, a to jest kolejny film, w którym rozdaję kontakty bezpośrednio z targów kantońskich. Proszę, tutaj mamy firmę, która zajmuje się produkcją mikserów i to jest dobre, bo oni się koncentrują tylko na mikserach. Jak widać, mają wszystkie niezbędne certyfikaty. Proszę bardzo, są takie fajne, nowsze z wyświetlaczami. Piękna pani, a tutaj bezpośredni kontakt, tak jak obiecałem, po dziesięciu subskrypcjach. Proszę bardzo. Okej, no to tyle. No, no ten produkt może nie, nie aż taki fajny jak te motocykle i rowery elektryczne, ale to są rzeczy, które się sprzedają. No i słuchajcie, znacie zasady gry. dziesięć subskrypcji, wlatuje następny produkt. E, tym razem postaram się znaleźć coś bardziej czadowego <laughs> niż miksery, ale wiecie, no na takich prostych rzeczach, które wszyscy potrzebują, jest najlepszy biznes. O, taki wiatrak. E, także, o, te wiatraki też wam dam przy okazji. Ej, ni hao, nie mają mingpiena.
有啊，来。
Dwa kontakty w jednym, proszę bardzo. Dawaj, chłopie. Tu macie do Nikoli. O, jeśli byli zainteresowani wiatrakami. Wszystko jest, e-mail, numer telefonu. dziesięć subskrypcji i wchodzi następny film z darmowym kontaktem bezpośrednio do chińskiego producenta. To są Chiny. O, piękna pani. Cześć.